Dzisiaj najbardziej przecenianą spółką wśród blue chips jest J S W. W ostatnim czasie na rynek napływają niepokojące, fundamentalne informacje, ale tak naprawdę jest to konsekwencja wydarzeń, które pojawiały się już dużo wcześniej na wykresie, chociażby cofając się do kwietniowego opracowania pod tytułem sto sekund, kiedy tak naprawdę łamane były wsparcia, poparte to było wówczas obrotami, które dopiero zyskiwały na sile i w konsekwencji po tamtych wydarzeniach niedźwiedziom udało się wydostać dołem z długoterminowego trójkąta. Wykonany został już także test wybicia, czyli cofnięcie, podejście, górny cień, czarny korpus i wszystko to poparte obrotami. W tamtym tygodniu wolumeny wprawdzie były mniejsze niż wcześniej, ale wynika to z faktu, że tydzień był krótszy, a tak naprawdę wolumeny potwierdzają dominację niedźwiedzi. No i pytanie teraz quo vadis, bo jeżeli chodzi o geometrię, to zasięgi bazujące na szerokości rozpiętości trójkąta wskazują na strefę dwunastu do trzynastu złotych. Co musiałoby się wydarzyć, żeby tego typu scenariusz został zanegowany? No bo jeżeli chodzi o długi termin, tutaj widać ewidentnie, iż J S W lubi poruszać się w ramach trójkątów. Przede wszystkim pierwsze zagranie to uderzenie w tym tygodniu, czyli tak naprawdę do jutra popytu i wybicie sufitu czarnej świeczki. Wydaje się to mało realne. Bądź w kolejnych tygodniach, bądź miesiącach powrót z tygodniową ceną zamknięcia nad poziom trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt. Bez spełnienia tego warunku konkluzja dla J S W cały czas pozostaje spadkowa.